It's in the game.
Ale szykuje nam się piłkarskie święto. Od pierwszego gwizdka dzieli nas już tak niewiele. Zostańcie Państwo z nami. Halo, meldujemy się ze stadionu w Barcelonie, który dzisiaj będzie obiektem piłkarskiego widowiska, może nawet piłkarskiej uczty.
Un fuerte aplauso
A spotkanie komentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Z niecierpliwością czekaliśmy na to spotkanie, ponieważ jesteśmy głodni prawdziwej piłkarskiej bitwy.
Estos son los titulares del Fútbol Club Barcelona. Con el 23, Koundé.
W tak ważnym meczu spodziewamy się, że emocje sięgną zenitu.
Cubarsí.
No, myślę, że czeka nas tu 90 minut dobrej piłki.
Con el 24, Eric García.
Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Con el 3, Balde. Con el 21, Frenkie de Jong. Con el 8,
Wśród tylu świetnych zawodników szczególną uwagę chciałbym dziś zwrócić na Rafinhę.
con el 10, Lamine Yamal.
On gra tak, jakby miał buty wysmarowane klejem.
Con el 11, Rafinha.
Piłka naprawdę się go słucha, potrafi przyjąć ją w trudnej pozycji, a potem nie stracić.
Con el 16, Fermín. Y con el 7, Ferran Torres.
Jest zwrotny, fantastycznie drybluje, dysponuje świetną techniką, przez co trudno go zatrzymać.
A oto wyjściowa jedenastka Barcelony. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
¡Vamos, vamos, vamos! ¡Que esto empieza ya!
Widzimy teraz skład gości na to spotkanie. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu 1-5-3-2, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Rafinha. Jules Koundé. No, zapowiada się ciekawa akcja. A teraz Ferran Torres. Będzie wznowienie z narożnika boiska. Daleko dogrywa w pole karne. No i nic z tego nie będzie. Przejęcie piłki. Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. No, mnożą się niecelne podania i straty. Bardzo nerwowy okres tego meczu.
Cóż, liczyłem na większą płynność gry.
Ładnie, przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Ależ wyciąga to uderzenie! Wydawało się, że piłka musi skończyć w bramce. Dośrodkowanie w szesnastkę. Gol! Szanowni Państwo, co tu się wydarzyło? Posyła piłkę do bramki z woleja. Fenomenalne wykończenie. Yamal. Z piłką Pedri. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Ferran Torres. Fermin Lopez. Rafinha ma szansę. Wciąż jest groźnie. Ale gola nie będzie. Chorągiewka w górze, spalony. Piłka na aucie po tym wykopie.
Jules Koundé. Z piłką Pedri. To musi być bramka! I kolejny gol! Mamy remis! Obie drużyny szybko wzięły się za strzelanie.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Fermin Lopez. Jest szansa? Tak! Co za radość! Kolejna bramka! Ależ się teraz cieszą grą! Drugie trafienie w krótkim czasie. Przy stanie 2-1 kontynuujemy grę.
Con el 7, Ferran Torres.
Frenkie. Uwaga, będzie szansa, będzie ciekawie. Bramka! Piłka znowu w siatce! Doskonały moment tego meczu. Czy za chwilę dołożą kolejne trafienie? I wznawiamy przy stanie 3-1.
Con el 7, Ferran Torres.
To było dobre podanie. Torres? Bramka! Proszę Państwa! Tym samym ma już na koncie hat-tricka. Jest dzisiaj w kapitalnej formie. Mecz jeszcze trwa, ale Barcelona jest już chyba poza zasięgiem rywala.
Torres.
Teraz ich kolej na rozgrywanie.
Kluczowe było tu ustawienie w obronie.
Co będzie teraz z tej okazji? Broni to! Ależ teraz zobaczyliśmy pokaz bramkarskiej maestrii.
Nie ma trudniejszych sytuacji do obrony niż takie klarowne starcia 1 na 1. A jednak radzi sobie doskonale i ratuje zespół przed stratą niemal pewnej bramki.
Teraz, czy dobrze to wykończy? Ależ to była niesamowita obrona. Świetna postawa w bramce.
Tak, bez wątpienia, doskonały refleks, strzał z bliska i ułamek sekundy na reakcję.
Fermin Lopez. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się. Palce lizać.
Wejście w tempo, nawet nie było jak przyjąć tej piłki. Uderzona z powietrza, ale tak precyzyjnie, że bramkarz nie miał tutaj żadnych szans. Kiedy przeciwnikowi wychodzi taki strzał z daleka, to golkiper może tylko mówić o pechu.
Con el 16, Fermín.
Nieudanie teraz. Strata. Ładnie teraz napędzają swoją grę. Musi to strzelić! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Out po tej udanej interwencji. Fitzpatrick trzymuje się przy piłce, może wybrać podanie. Dobre przerwanie akcji rywala. Dobry pomysł na atak. Przyjmuje Lamine Yamal. Fantastycznie to zastopował. Teraz rzut rożny w wykonaniu Rafinhi. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Nie zdołali utrzymać się przy piłce. Okazja może być groźnie. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
No, ta akcja pokazuje, że orientacja w defensywie u nich leży. Pozwolili, by strona przeciwna zyskała przewagę liczebną. Bez szans na wybronienie. Z drugiej strony gratulacje dla drużyny przeciwnej za świetny zmysł w ataku.
Con el 10, Lamine Yamal.
Nieudana teraz próba utrzymania się przy piłce. Czy to wykorzysta? Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca. Pierwsza połowa toczy się pod ich dyktando. To jest naprawdę totalna dominacja. Doskonały występ, bez wątpienia. Fermin Lopez przed szansą. I mamy dublet! Tak jest, proszę Państwa. Ten zawodnik drugi raz udowadnia dzisiaj, jak wyborne ma wykończenie.
Marca el Barcelona. Con el 16.
Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Przejmują teraz piłkę.
Ferran Torres. Teraz mogą się rozpędzić. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Wielkie brawa za tę interwencję. Doskonała reakcja.
Zdecydowanie strzał z bardzo bliskiej odległości, więc był tylko ułamek sekundy na złożenie się do obrony.
A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Jacku, jeśli chodzi o środek pola, to ten właśnie zawodnik stanowi u nich klucz do sukcesu.
Jak widać, to prawdziwy król środka pola. W dzisiejszym meczu po prostu rządzi, co potwierdza asysta.
Wracamy na murawę po przerwie. Drugą połowę rozpocznie Barcelona. Ciekawe, co nam pokażą w tych 45 minutach piłkarze Barsy. Ferran Torres. Świetna reakcja! Fantastyczna obrona strzału! To mógł być gol!
Wyjątkowy refleks i wyczucie. Uderzenie z niewielkiej odległości, ale jednak skutecznie interweniuje. Barcelona fenomenalnie radzi dziś sobie w ataku. Jedna akcja za drugą. Po to właśnie przychodzimy na stadion.
No, jak widzimy, zespoły mają problem z celnymi podaniami w środku pola.
Można powiedzieć, że teraz na boisku rządzi przypadek.
Może być teraz groźnie. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. O, nieźle prowadzą tę akcję. Okazja za okazją. Niewiele brakło, a miałby na koncie hat-tricka.
O to, że jeszcze będzie miał okazję, jestem dziwnie spokojny. Dziś jest jego dzień, a i koledzy i rywale pomagają.
Barcelona oddaje piłkę rywalom. Mamy przewinienie, ale sędzia pozwala na dalszą grę. Zastosowanie korzyści niczym nie zaowocowało. Akcja jest cofnięta do faulu. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. A jednak blokuje to. Wspaniale. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Groźnie rozwijają tę akcję. Fermin Lopez! Ależ To fantastyczna interwencja. To był bardzo dobry występ. Jednak sztab postanowił, że na dzisiaj starczy. Dośrodkowuje pod bramkę. Nieudane teraz to wybicie. Bardzo dobre podanie. Tak, to była obiecująca próba skonstruowania akcji, ale szybko udaremniona. Fermin Lopez prowadzi piłkę. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie.
Linia defensywna stanęła na wysokości zadania.
Dobrze się to zapowiada. Niesamowita interwencja! Fantastycznie wyciąga się i ratuje drużynę przed stratą gola. Wspaniała teraz ta interwencja w obronie. Teraz, czy dobrze to wykończy? Weszło! To jest hat-trick!
¡Gol del Barça!
I tracą teraz piłkę.
Con el 16, Fermín.
Uwaga, będzie szansa, będzie ciekawie. Wow! Skuteczna interwencja! Nie ma gola po tej groźnej sytuacji. Jeden wybija piłkę z linii bramkowej. Świetnie się przedziera z piłką. No, niezła interwencja. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Wyglądało na to, że coś z tego będzie, ale obrońca przytomnie interweniował. Świetny odbiór. Sędzia odgwizduje spalonego. To wszystko było na granicy. Czysto wybija piłkę na aut. Skutecznie zatrzymuje atak, ale nie czysto. Może za to obejrzeć kartkę. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Teraz będzie niebezpiecznie. Było naprawdę blisko. Co za pech.
Ta kontra to był kawałek dobrego futbolu. Szkoda, że nie uderzył nieco celniej.
Nic już z tej akcji nie będzie. Offside.
Esta es una llamada para los tíos de Rodrigo García.
Szansa na groźną akcję. No chyba będzie musiał jak najszybciej o tej sytuacji zapomnieć.
Miał przed sobą tylko bramkarza, postawił na siłę, no i tak to się kończy.
Strata. Przejmują rywale. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? I zadziałał ten pressing blisko bramki. Co teraz? Fermin Lopez. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Uwaga! To mogła być bramka! Kontra w ekspresowym tempie. Dobry strzał, ale i świetna interwencja ratuje zespół.
Tak, kontra została wyprowadzona wręcz podręcznikowo i nie wiem, czy jest coś, co można było zrobić lepiej. Obrona tego strzału była po prostu fenomenalna. Ręce same składają się do oklasku.
Ma dobre opcje do rozegrania. Faul, ale mogą jeszcze pociągnąć tę akcję. Nie udało się utrzymać piłki. Świetnie przechodzi do przodu. Nie ma gola, tylko poprzeczka. I gol! Nie, nie ma, ale było blisko.
Piłka odbija się od bramki. Szkoda, że nie wpadł ten wolej.
O, teraz świetny pressing. Mają piłkę blisko bramki. O, powiem ci, że ta piłka to mogła komuś zrobić krzywdę na trybunach.
Uderzył to z dużą siłą, ale chyba zapomniał spojrzeć, gdzie znajduje się bramka.
Okazja, jak marzenie! Coś niesamowitego! Jeszcze jedna bramka! No ewidentnie rozwiązał się worek z golami. Ani myślą zwalniać tempa. To jest knockout!
Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
Teraz dobrze, ma miejsce. I mamy stratę Barcelony. Teraz sprytnym minięciem napędza akcję. Piłka pewnie ląduje w rękach bramkarza. Bez niespodzianki, był świetnie ustawiony.
Strzał był co prawda nie najwyższych lotów, ale swoje zrobiła klasa golkipera.
Strata teraz. Świetne było to zagranie. Świetnie teraz interweniuje. Wybija piłkę daleko od bramki. Mamy rzut rożny.
No, nie było to jakoś bardzo trudne do obrony.
Kiepsko wykonana główka.
Będziemy mieli wznowienie z autu. Bramkarz wyrzuca piłkę za linię boczną. Nieźle rozprowadzają tę akcję. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Ale to spaprali. To była fantastyczna kontra. Uderzenie daleko od celu.
Rzeczywiście zespół przeprowadził szybką akcję. Obrona się nie połapała. Wszystko było jak trzeba, aż do tego strzału. Szkoda tej dogodnej sytuacji.
Koniec, proszę Państwa. Mamy ostatni gwizdek w tym meczu i Barcelona może świętować. Wychodzą zwycięsko z tego starcia.
Spokojne zwycięstwo i miły prezent dla kibiców, którzy chyba ani przez chwilę nie obawiali się o wynik.
Put yourself with someone else, and I'm rolling over, running out of fully cover, and no matter.